Soft loft. Pierwsze, co można zauważyć po wejściu do mieszkania o powierzchni 46 m2, to wyrazista kolorystyka. Dominuje biel, czerń i różne odcienie szarości. Przełamują ją żółte elementy i ozdobne detale. Ciekawie prezentuje się też układ wnętrz. Sypialnia została wydzielona jako swoisty półwysep. Jedna z jej ścian jest przeszklona. W razie potrzeby można ją zamknąć zasłoną. To przeszklenie otwiera sypialnię i zapewnia dużą ilość światła dziennego. Do wykończenia salonu zastosowano ręcznie robioną cegłę, która w całości pokryła jedną ze ścian i została pomalowana na biało. Dodatkowo industrialny styl wnętrza podkreśla beton dekoracyjny na przeciwległej ścianie. Wnętrze w dużym stopniu ociepla drewniana podłoga. Przyczyniły się do tego również pluszowe płyty, które pokryły ścianę nad oknem oraz parapet, tworząc wygodne siedzisko. Szafy, stół, niski regał pod telewizorem oraz regał na książki zostały wykonane tak, żeby nawiązywać do poprzemysłowych wnętrz. Granicę salon-kuchnia wyznacza stół jadalny. Ściany ozdobiły tu białe płytki 3D o nietypowym wzorze, natomiast meble przybrały kontrastującą czarną barwę. W klimat wpisują się również żarówki Edisona z bakielitowymi oprawkami, zwisające z sufitu na przewodach w oplotach bawełnianych. Łazienka nie odbiega także od stylistyki pozostałych pomieszczeń. Króluje w niej beton, płytki w odcieniach szarości oraz połyskliwe powierzchnie ceramiki, armatury i zabudowy na WC. Zabudowa nie tylko estetycznie ukrywa system spłukujący, ale zapewnia też dodatkowe miejsce do przechowywania, którego zawsze brakuje w mieszkaniach o niewielkim metrażu.